Chciałoby się powiedzieć 5:55 i 55 sekund, a tu 10:55 i 55 sekund, ale to tylko ja mam tak. Jak widać, jestem w zupełnie innym miejscu i klimacie. Pozdrowienia z Tajlandii dla wszystkich klubowiczów, którzy już ze mną w tej chwili są. A powiem to. Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Jakiś taki jestem blady, ale to może powinienem to coś z tym zrobić, ściemnić to trochę. O, może to będzie lepiej. No dobra. Mamy dzisiaj niedzielę. Moi drodzy, to jest tak naprawdę, kończy nam się 34 tydzień. 34 tydzień 2023 roku i ten tydzień już nie wróci. On się zakończył. Jeżeli go wykorzystaliśmy w jakiś sposób, zrobiliśmy, że jest wart skatalogowania, to tak będzie. Nie, trudno, nie ma, był, poszedł. 239 dzień roku, 34 tydzień, dzisiaj 27 dzień sierpnia, niedziela. Nietypowe święta to dzisiaj Dzień Tira i Międzynarodowy Dzień Gier Książkowych. Jakie to są gry książkowe? Nie wiem, ale mogę się dowiedzieć. No dobrze. Cóż, dalej do końca roku zostało 126 dni, to dużo. Dzień potrwa prawie 14 godzin, bez jednej minuty i skrócił nam się już o 2 godziny 47 minut, 26 dni lata przede mną, aczkolwiek jestem w takim miejscu, gdzie ciągle jest tak prawie, albo wczoraj spełniło się moje marzenie i uwaga, trochę popadało, ale tak bardziej można powiedzieć postraszyło niż popadało, ale generalnie przyjechałem tutaj, żeby zobaczyć deszcz w porze deszczowej w tropikalnym kraju. Spełniło się też drugie marzenie. Odgrzebałem to na mojej bucket list, żeby sprawdzić, jak smakują te koniki polne i uwaga, zjadłem to z najlepszych rąk od teściowej Krzysztofa Króla, więc na pewno z najlepszej ręki i muszę ci powiedzieć, smakuje dobrze. Było to takie delikatnie słone, jak takie chipsy, chrupiące.
Moja mama mi napisała straszne rzeczy na ten temat, jak zobaczyła, że to zjadłem. <laughs> Ale zjadłem, no spróbowałem. Cytat dnia dzisiaj. Gdy oceniasz ludzi, nie masz czasu ich kochać. A zatem nie osądzaj, nie narzekaj, nie krytykuj, bo w tym momencie nie ma miejsca na miłość. Tam, gdzie jest narzekanie, osądzanie i krytykowanie, tam nie ma miejsca na miłość, tam nie ma miejsca na życzliwość. Mało tego, może jeszcze zdążę dzisiaj, to przytoczę Ci pewne informacje, ale zobaczymy, jak się potoczy dalej sytuacja. Piotr Jekiełek, który jest z nami też niedawno, bo od 21 lipca 2023 roku prawidłowo wytypował liczbę osób, które się na naszej stronie klub555.pl zalogowały. Jeżeli nie masz tam jeszcze konta, wejdź koniecznie klub555.pl, załóż sobie tam konto i bierz udział w zabawie, oznaczając liczbę osób, które się zalogowały na naszej stronie danego dnia. Piotr wytypował wczoraj 1618 osób i trafił. A jest z nami Piotrek od 21 lipca 2023 roku. No, 27 dzień sierpnia dzisiaj. Pojutrze wracam, późnym wieczorem wprawdzie, bo wylatuję do Bangkoku o godzinie prawie 23 i tam w Bangkoku będę miał 11 godzin postoju, więc chyba sobie wezmę hotel, prześpię się i będę powoli, powoli wracał do trybu <clears throat> polskiego, bo tam pójdę spać bardzo późno, czyli gdzieś tam pewnie około godziny drugiej, trzeciej w nocy się dopiero położę spać i w Polsce będzie wtedy gdzieś tam 9, 10, więc będę się przyzwyczajał. Dobra, póki co intro.
Rzucam ci wyzwanie. Bądź ze mną 91 dni z rzędu, codziennie, a zobaczysz, co się stanie.
Today is gonna be a little something more. I've got a plan in mind, a special thing in store. The light bulb inside my head says, get out and play. 'Cause you never feel this way. It's my lucky day, it's my lucky day. It's my lucky day, my lucky day. Don't need a pot of gold, a rabbit's foot, or to be told. It's my lucky day. It's my lucky day.
To jak? Napijesz się ze mną herbaty?
Tym razem wody, ale woda też jest dobra, mineralna. Więc herbaty sobie tu nie robiłem, ale wypiłem sobie już dzisiaj rano, bo tu jest godzina już 11:01. Wypiłem już sobie kawę i generalnie dzwonka nie używam teraz w czasie wyjazdów, też jest dobrze. Natomiast urodziny dzisiaj ma Marek Gierszewski. Kuraszka. To jest ten fan Fan Fundacji Furaha, który zresztą dzisiaj przy urodzinach też organizuje zbiórkę, więc najlepsze życzenia dla Marka Gierszewskiego. Happy birthday to you, Marku. Najlepsze życzenia. Marek jest jednym z najstarszych stażem klubowiczów i z prawdziwą radością mam nadzieję, że Marku jesteś dzisiaj i mogę Ci życzyć pięknego, długiego, zdrowego, mądrego, bogatego i spełnionego życia. No dobra, tak więc herbaty nie mam, dzwonka nie mam, happy birthday było. <clears throat> Zostało mi tylko jeszcze zerknąć do ankiety, ponieważ od 2019 roku wprowadziłem 13 nawyków klubu 555, które przejąłem od Benjamina Franklina i Franka Badgera i te nawyki, tak jak ostatnio opowiadałem, je po prostu dostosowałem do wymogów dzisiejszych czasów, zgodnie z moją wiedzą i doświadczeniem i zapytałem, jak ci idzie wdrażanie 13 nawyków. 21% deklaruje, że dopiero zaczyna. Czyli 21% niedawno dołączyło do klubu 555. To też jest dobre. Nie przykłada się za bardzo 24%. To może zacznij po prostu. Potrzebuję sporo powtórzeń, jeszcze 41% ankietowanych, czyli bardzo dużo i 15% deklaruje, że jest naprawdę dobrze. I to mnie mega cieszy, że jest dobrze, bo lubię. Lubię, kiedy jest dobrze. Tak a propos, jak jest dobrze, to należy się po prostu uśmiechnąć. Fajnie wygląda ta palma z tej strony, tak się rusza na wietrze, ale generalnie widok stąd mam naprawdę piękny, bo tam na dole jeszcze jest brzeg i basen i w ogóle naprawdę przepiękne miejsce. No dobra, ktoś tu jeszcze pisze. Zapraszacie mnie na Islandię, jeżeli mi się pora deszczowa marzy. Ktoś tu napisał, że pora deszczowa jest dzisiaj też w Polsce. No jak widzisz, ta pora deszczowa tutaj w Tajlandii to tak naprawdę różnie to bywa. To zresztą tak jak Krzysiek ostatnio opowiadał, Krzysztof Król, no to generalnie chyba tam z 2 czy 3 dni padało tutaj, ale teraz jest po prostu znowu słonecznie i ciepło. Przyznam ci się do czegoś. Wczoraj byłem obejrzeć sobie wieczorem dzielnicę Patong, tę taką rozrywkową. Jest tam przepiękna plaża i muszę ci powiedzieć, tak jak byłem nastawiony, tak no z takim dystansem jechałem, bo wszyscy mówili, o, tam jest popelina, seks się wylewa i tak dalej. Muszę ci powiedzieć, pięknie tam jest, naprawdę podobało mi się. Barwy, kolory, muzyka, dużo się dzieje. Oczywiście są te wszystkie rzeczy również związane z dzielnicą jakby czerwonych latarni, ale mnóstwo pięknych restauracji, można zjeść cudowne, świeże owoce morza i nie omieszkałem zjeść sobie ostrygi, które były w tak niesamowitej cenie, że chyba byłoby grzechem nie spróbować. Zatem pięknie spędziłem wczoraj wieczór, pospacerowałem sobie i o godzinie 22 wracałem już do hotelu, ponieważ hotel podstawił specjalny autobus, który zawoził tam i z powrotem zupełnie za darmo. Żal było nie skorzystać. Dobra, moi drodzy, przejdźmy może do tematu dzisiejszego klubu. Wygospodaruj godzinę dziennie. Napisał to Jarek Strzałka. Wygospodaruj godzinę dziennie, gdy świat jeszcze śpi i nie walczy o twoją uwagę. To takie prawdziwe. Świat, kiedy nie walczy o twoją uwagę. Te dodatkowe 60 minut na zawsze odmieni twoje życie, oczywiście pod warunkiem, że nie zrobisz tego tylko raz, że zrobisz z tego nawyk. Z Power Hour zmienisz nastawienie do życia i to, co dotychczas wydawało się nierealne, stanie się możliwe do osiągnięcia. I tak jak obiecałem, będę dzisiaj chciał ten temat poruszyć. Uważam, że sam fakt tego, że wyznaczamy czas na myślenie codziennie, że zamykamy się gdzieś i to nie musi być godzina. Na początek to może być 5, 10 minut, żeby się po prostu do tego przyzwyczaić, bo tak jak napisał ten sam Jarek Strzałka w komentarzu, jesteśmy tym, co w swoim życiu powtarzamy. Doskonałość nie jest jednorazowym aktem, lecz nawykiem. Jarek zacytował tutaj, podał piękny, zresztą uwielbiam ten cytat Arystotelesa. Doskonałość nie jest jednorazowym aktem, lecz nawykiem. A pięknie napisała Renia Lewandowska. Nie otrzymujemy krótkiego życia, lecz je takim czynimy. Nie brakuje nam czasu, lecz trwonimy go. No i jak zwykle w komentarzach dopisał Darek Pilarski, napisał dwa cytaty, tekst w ogóle Hala Elroda, tego od fenomenu poranka i fenomenu dwóch kroków, książki, które polecałem już wielokrotnie w klubie. Gdy wstajesz rano z pasją i przyświeca ci jakiś cel, dołączasz do niewielkiego procenta ludzi sukcesu, którzy realizują swoje pragnienia i co więcej, dzięki temu będziesz bardziej szczęśliwy. Zmiana podejścia do porannego wstawania zmieni dosłownie wszystko w twoim życiu. Kiedy ty i ja budzimy się co rano, oboje stajemy przed tym samym wyzwaniem. Pokonać, wow, to jest dla mnie poezja. Pokonać byle jakość egzystencji i życie pełnią życia. To największe wyzwanie. Wznieść się poza własne wymówki i robić to, co należy. Dać z siebie wszystko i tak, jak pragniemy. Gdybym miał powiedzieć, co w tym czasie wyznaczanym na indywidualne myślenie jest najważniejsze, to powiedziałbym z pełną odpowiedzialnością, że najważniejsze jest stawanie się świadomym człowiekiem.
Zastanawiać się w tym czasie, czy prowadzę życie takie, jakie zawsze chciałem. Jeżeli nie, to mogę zacząć podejmować decyzje nie na drodze jakiejś rewolucji. Mogę powoli, powoli podejmować decyzje, które będą zmieniać moją sytuację. I teraz większość ludzi ucieka od indywidualnego myślenia i mówią, no to, co mnie spotkało, takie jest życie, wytrwać do emerytury, wychować dzieci, a potem się zobaczy. To nie o to chodzi. Myślę, że jest sporo ważnych rzeczy w naszym życiu, o których często po prostu zapominamy. Tak jak napisała Danuta Raczkowska, w godzinie mocy nie chodzi o to, żeby wstawać o 5 rano, być szalenie produktywnym albo codziennie przed śniadaniem przebiegać 8 kilometrów. Tak naprawdę, dopóki jest to pierwsza godzina w ciągu dnia, nie ma znaczenia, o której zdecydujesz się wstać. Sama godzina nie do końca jest ważna. W godzinie mocy chodzi o pewne nastawienie, o dodawanie sobie sił do podejmowania decyzji i działań. To sposób, żeby skupić się na swoich celach i stworzyć takie życie, jakiego się chce. Stworzyć takie życie, jakiego się chce. Monika Kroll napisała, ale Monikę będę jeszcze dzisiaj zaraz przytoczę jej historię, którą mi wysłała wczoraj. Budząc się każdego ranka, czuję niesamowite pragnienie życia, pisze Dobrosława Gazicka. Zresztą to jest tekst napisany przez, czy przypisywany Dwayne'owi Johnsonowi, temu takiemu dobrze zbudowanemu typowi. Budząc się każdego ranka, czuję niesamowite pragnienie życia. Uwielbiam zapach możliwości z rana. Nowy dzień to nowy początek. Codziennie dostaję szansę, aby spełnić moje marzenia, osiągnąć swoje cele, podjąć kolejną próbę, zmienić to, czego nie lubię, zdobyć to, czego pragnę, uczynić swoje życie i świat lepszym. Dostaję nowe, bezcenne chwile, czas, aby cieszyć się i korzystać z życia w pełni. Co było wczoraj, minęło, przeszłości nie zmienię, więc skupiam się na tym, co mogę zrobić dzisiaj. Nowy dzień to nowe siły i nowe możliwości. Aby mieć udany, dobry dzień, trzeba go odpowiednio zacząć i korzystać ze swojej wewnętrznej siły. Bądź takim rodzajem człowieka, że gdy twoja stopa dotyka podłogi, gdy rano wstajesz, diabeł w piekle mówi: o, wstał. <laughs> No my tu nie używamy brzydkich słów w ogóle, ale popatrz, jakie piękne jest to zdanie. Nowy dzień to nowe siły i nowe możliwości.
Zadajmy sobie pytanie, czy jesteśmy takimi ludźmi, którzy codziennie rano wstają i zadają sobie pytanie, co mogę dzisiaj zrobić, żeby ten dzień był wart skatalogowania. Zapisz sobie proszę teraz to pytanie, kiedy zaczynasz dzisiaj dzień, bo w Polsce jest 5:50, no dobra, 6:11. Co możesz dzisiaj zrobić, pomimo że to niedziela, no niedziela jak dzień, jak co dzień. Co mogę dzisiaj zrobić, żeby dzień był wart skatalogowania i zapamiętania? Wspomniana wcześniej Monika Król, która mieszka w Chicago, wysłała mi taką i oto historię wczoraj. Kamień w umyśle nazywa się ta historia. Jest naprawdę mega fajna. Hogen, chiński nauczyciel zen, mieszkał samotnie w małej świątyni na wsi. Pewnego dnia przyszli do niego czterej podróżujący mnisi i zapytali, czy mogliby rozpalić ognisko w jego ogrodzie, żeby się ogrzać. Gdy wzniecali ogień, bo Hogen się zgodził oczywiście, Hogen podsłuchał ich kłótnię o subiektywność i obiektywność. Przyłączył się do nich i powiedział: tutaj widzicie duży kamień na mojej posesji. Czy myślicie, że znajduje się on wewnątrz, czy na zewnątrz waszego umysłu? Jeden z mnichów odpowiedział: z buddyjskiego punktu widzenia wszystko jest obiektywizacją umysłu, więc powiedziałbym, że kamień jest wewnątrz mojego umysłu. Twoja głowa musi być bardzo ciężka, kiedy nosisz taki kamień w swoim umyśle, powiedział Hogen. To cała historia już. Natomiast ja myślę, że te kamienie, które nosimy w głowie, które są czasami naprawdę ciężkie, to są nasze przekonania. I myślę, że z naszymi przekonaniami jest tak, że trzeba je czasami odkryć i wyczyścić. Zastanowić się, czy to, co myślę, no bo jeżeli myślę na przykład, że ja nic nie mogę, że to wszystko może tylko zewnętrzna siła, no to tak naprawdę niewiele mogę zrobić. No bo jestem przekonany, że cokolwiek zrobię, to i tak będzie tak, jak ta zewnętrzna siła chce. Jeżeli jednak jestem przekonany, że jestem architektem swojego życia, to to jest zupełnie inne.
Przekonanie. Dlatego też tak sobie myślę, że niektóre przekonania mogą być w naszej głowie tak ciężkie jak wspomniany kamień w tej historii, że będą nam przeszkadzać. Pamiętasz, w czasie Złotej Godziny zachęcam do tego, żeby wypełniać sobie dziennik rozwoju. Oczywiście możesz sobie zrobić tam w dzienniku rozwoju, możesz sobie zrobić wszystkie możliwe zakładki, jakie chcesz. Ja wymyśliłem sobie, że będę zapisywał tam moje sukcesy każdego dnia, że będę zapisywał tam moje życzliwości, czyli to, co zrobiłem dla świata lepszego. Nie tylko jako sukces to odnoszę, tylko w jaki sposób na przykład komuś sprawiłem, że miał lepszy dzień. Następnie zapisuję tam wdzięczności w następnej zakładce, czyli na przykład jestem bardzo wdzięczny za to, że przyszło mi i mogę tutaj być w Tajlandii i cieszyć się obecnością ludzi, wspaniałych ludzi, którzy są tak nieprawdopodobnie życzliwi, że jest to coś niesamowitego. Życzliwi, wyrozumiali. I wreszcie zapisuję tam, weryfikuję, o, to lepiej brzmi, weryfikuję moje przekonania. Czyli co ja tak naprawdę myślę dzisiaj, co może mnie na przykład powstrzymywać przed czymś. Jeżeli na przykład wewnętrzny głos mówi mi, nie rób tego, to zastanawiam się, jakie przekonanie w mojej głowie sprawia, że ja tego nie chcę robić. Jakie przekonanie? Co się kryje za tym, albo że coś chcę zrobić w ogóle, albo w ogóle coś się dzieje i ja o tym zaczynam myśleć. Możesz weryfikować swoje myślenie, swoje przekonania. Myślę, że ta złota godzina mocy, którą, tak jak wspomniałem, może na początku trwać 10 minut, 15. I to też nie jest tak, że zawsze musi być godzina. Raz może być godzina, raz może być 15 minut. Chodzi o to, żeby w tym czasie skupić swoje myśli na tym, i to jest bardzo ważne teraz, żeby skupić swoje myśli na tym, co jest naprawdę w naszym życiu ważne. Skupić myśli na tym, co naprawdę jest ważne w naszym życiu. Prawda? I zadać sobie pytanie, czy to, jak jest teraz, tak ma być zawsze? Jeżeli nie, to co mam zrobić? Co mam zrobić? Biologia przekonań, mówisz? O, może sobie zapiszę tę książkę, żeby ją sobie, bo nie znam jej.
Dobra. Nie będę zabierał głosu w tym temacie. Nie będę. Trafił mi taki tekst do ręki, który mi dzisiaj bardzo pasuje. On był już kiedyś tam. Ja uwielbiam ten tekst napisany przez Mario de Andrade. Pozwól, że go przypomnę. A tekst nazywa się Moja dusza się śpieszy. Policzyłem lata i odkryłem, że mam mniej czasu do życia niż do tej pory. To tak głęboko rezonuje ze mną, ponieważ już mam tyle lat. Czuję się jak dziecko, które wygrało pudełko cukierków. Pierwsze jest przyjemnością, ale kiedy zdaję sobie sprawę, że zostało ich tylko kilka, naprawdę zaczyna się nimi cieszyć. Nie mam czasu na niekończące się... Czekaj, bo ja mam ten tekst chyba lepszy znalazłem w internecie, bo w mojej książce on jest tak słabo przetłumaczony. Nie mam czasu na niekończące się konferencje na temat statutów, zasad, procedur i wewnętrznych podziałów, wiedząc, że nic nie zostanie osiągnięte. Nie mam czasu, aby znosić absurdalnych ludzi, którzy nie pasują do mojego wieku. Nie mam czasu, by zmagać się z miernotami. Nie chcę być na zebraniach, gdzie napompowane ego. Nie mogę tolerować manipulatorów i oportunistów. Niepokoją mnie zazdrośni ludzie, którzy starają się zdyskredytować tych, którzy są bardziej zdolni do zrobienia czegoś. Mój czas jest zbyt krótki. Chcę tego niezbędnego, ponieważ moja dusza się śpieszy. Chcę żyć z ludźmi, którzy są bardzo ludzcy, którzy potrafią się śmiać z popełnianych błędów. Ci, którzy bronią ludzkiej godności. To sprawia, że życie warto, że warto żyć. Chcę otaczać się ludźmi, którzy wiedzą, jak dotykać serca innych. Śpieszę się do życia z intensywnością, którą może dać tylko dojrzałość. Staram się nie marnować już tych słodyczy, które mam w tej torebce, które mi pozostały. Jestem pewien, że będą bardziej pyszne niż te, które już jadłem. Moim celem jest dojść do końca w pokoju ze mną, z moimi bliskimi i sumieniem. Mamy dwa życia. Drugie zaczyna się, gdy zdajesz sobie sprawę, że masz tylko jedno. Moja dusza się śpieszy.
Słodycze obrazują i cukierki obrazują lata, dni, może tygodnie, miesiące. I nie chcę już. I tego tobie dzisiaj życzę najbardziej. Nie marnuj już więcej tych cukierków, które zostały w twojej torebce. Zadbaj o to, żeby każdy z tych cukierków, każdy przeżyty następny rok